Kochani, zdaję sobie sprawę, że bardzo wiele teraz jest różnego rodzaju inicjatyw. Dlatego to jest tylko i wyłącznie zaproszenie. Ale jestem przekonana o jednym, że Bogu miłe będzie rozważanie męki Chrystusa. Bo w tym wszystkim, co się teraz dzieje, bez męki Chrystusa, bez rozważania nie przetrwamy. Nie utrzymamy się krzyża, nie utrzymamy się ran Chrystusa. Dla mnie największą zachętą są słowa z pism Luizy o wartości i użyteczności tych godzin zegara męki pańskiej i jak bardzo są one miłe naszemu Panu. Posłuchajcie. Z należytą rezerwą i kierując się całkowitym posłuszeństwem wobec orzeczenia Kościoła Świętego i nie wymagając żadnej innej wiary niż ludzkiej, według tego, co wskazuje mądry dekret Urbana VIII, przedkładam tutaj niektóre objawienia, które nasz Pan, Jezus Chrystus, przekazał tej samotnej duszy, dając jej natchnienia do tego dzieła. Objawienia te ukazują nam, jak miłe jest uwielbionemu sercu Jezusa zrobienie z nich użytku. Zaczynam od przytoczenia listu, który wysłała mi autorka. Przewielebny Ojcze, nareszcie przedkładam Ojcu spisane godziny męki Pańskiej, wszystko dla chwały naszego Pana. Załączam też stronę, która zawiera owoce, zasługi i obietnice Jezusa dla każdego, kto będzie rozważał owe godziny męki. Sądzę, że jeśli ten, kto będzie je rozważał, jest grzesznikiem, nawróci się. Jeśli jest niedoskonały, osiągnie doskonałość. Jeśli jest święty, stanie się bardziej świętym. Jeśli ulega pokusom, odniesie zwycięstwo. Jeśli jest cierpiący, znajdzie w tych godzinach siłę, lekarstwo i pocieszenie. A jeśli jego dusza jest słaba i nędzna, znajdzie pokarm duchowy i zwierciadło, w którym nieustannie będzie mógł się przeglądać, aby się upiększyć i upodobnić do Jezusa, naszego wzoru.
Zadowolenie, jakie błogosławiony Jezus odczuwa, gdy rozważamy owe godziny, jest tak duże, że chciałby, aby przynajmniej jeden egzemplarz tych medytacji do praktykowania znajdował się w każdym mieście lub miasteczku. Ponieważ gdy je rozważamy, Jezus słyszy w tych zadośćuczynieniach jakby odtwarzany swój własny głos i swoje własne modlitwy, które wznosił do Ojca podczas 24 godzin swojej bolesnej męki. I gdyby to było praktykowane przez przynajmniej kilka dusz w każdym mieście lub miasteczku, to wydaje mi się, że Jezus daje mi do zrozumienia, iż sprawiedliwość Boża zostałaby częściowo złagodzona, a jej bicze byłyby częściowo powstrzymane i jakby osłabione w tych smutnych czasach udręki i przelewu krwi. Niech wielebny Ojciec wystosuje apel do wszystkich. Niech tym sposobem dopełni dzieła, które mój uwielbiony Jezus dał mi do zrobienia. Chcę również powiedzieć Ojcu, że celem owych godzin męki pańskiej nie jest tylko odtworzenie historii męki, ponieważ jest wiele książek, które traktują o tym nabożnym temacie i nie byłoby potrzeby pisania jeszcze jednej. Ale celem owych godzin jest zadośćuczynienie, czyli dusza jednoczy, proszę zauważyć, rozmaite momenty męki naszego Pana z wieloma różnymi przewinieniami i wspólnie z Jezusem daje godne zadośćuczynienie i zwraca Mu niemal wszystko, co każde stworzenie jest Mu winne. Stąd też występują w tych godzinach różne sposoby zadośćuczynienia. To oznacza, że w niektórych fragmentach dusza błogosławi, w innych współczuje, w innych wychwala, a jeszcze innych niesie pociechę cierpiącemu Jezusowi, a w innych wynagradza, błaga, modli się i uprasza. Pozostawiam więc Tobie, wielebny Ojcze, ukazanie za pomocą przedmowy celu tych pism. Do tych słów myślę, że nie potrzeba żadnego komentarza. Z pism Luizy. Znajdując się w swoim zwyczajowym stanie, rozmyślałam nad męką naszego Pana i gdy to czyniłam, On przyszedł i powiedział do mnie: Córko moja, tak miły jest dla mnie ten, kto stale rozmyśla nad moją męką, ubolewa nad nią i mi współczuje, że czuję się jakby pokrzepiony we wszystkim, co przecierpiałem podczas swojej męki. Dusza, nieustannie nad nią rozmyślając, przygotowuje mi stały pokarm. W tym pokarmie znajdują się różne przyprawy i smaki, które przynoszą różne efekty. Tak więc, jeśli podczas mojej męki związano mnie powrozami i łańcuchami, dusza mnie odwiązuje i daje mi wolność. Oni wzgardzili mną, pluli na mnie i mnie obrażali, a ona mnie szanuje, oczyszcza z tych opluć i mnie wielbi. Oni obnażyli mnie i biczowali, ona zaś leczy moje rany i mnie przyodziewa. Oni ukoronowali mnie cierniem, traktując jak króla pośmiewisko. Wypełnili moje usta żółcią i mnie ukrzyżowali. Dusza, rozmyślając nad wszystkimi moimi bólami, koronuje mnie chwałą i oddaje mi cześć, uznając mnie za swojego króla. Wypełnia moje usta słodyczą, dając mi najbardziej wykwintny pokarm, którym jest pamięć o moich własnych czynach. A wyjmując gwoździe i zdejmując mnie z krzyża, sprawia, że ja się odradzam w jej sercu. Dając jej w nagrodę za każdym razem, gdy to czyni, nowe życie łaski. Jest ona zatem moim pokarmem, a ja czynię siebie jej stałym pożywieniem. Tym więc, co najbardziej lubię, jest nieustanne rozmyślanie nad moją męką. Jezus mówi dalej: Córko moja, ten, kto stale rozmyśla nad moją męką, tworzy zdrój w swoim sercu i im więcej o niej rozmyśla, tym bardziej zdrój ten się powiększa. A ponieważ wytryskujące wody są wspólne dla wszystkich, więc ten zdrój mojej męki, który dusza tworzy w sercu, służy jej dobru, mojej chwale i dobru stworzeń. A ja, powiedz mi, moja dobroci, czym wynagrodzisz tym, którzy będą rozważać te godziny męki w taki sposób, w jaki Ty mnie tego nauczyłeś? A on: Córko moja, nie będę uważał tych godzin jako coś pochodzącego od was, ale jako coś, co ja sam uczyniłem.
Dam wam te same zasługi, jak gdybym to ja sam znosił moją mękę. Pozwolę w ten sam sposób uzyskać te same owoce, zgodnie z dyspozycją duszy. To uczynię dla was na ziemi, co jest największą rzeczą, którą mogę wam dać od siebie. Później w niebie ustawię przed sobą te dusze i będę w nie rzucał strzały miłości i zadowolenia tyle razy, ile razy rozważały godziny mojej męki. One zaś będą rzucały je we mnie. Jaką słodką muzyką będzie to dla wszystkich błogosławionych.